Witaj, panowie. Wyobraźcie sobie, że możecie zmienić swoje codzienne rutyny za pomocą narzędzi, które nie tylko sprawiają radość, ale także stanowią kamienie milowe sukcesu, rozwoju osobistego i mądrych wyborów życiowych. W dzisiejszym filmie zagłębiamy się w dziesięć niezbędnych przedmiotów, które mają głęboki wpływ na moje życie, a gwarantuję, że te przedmioty są nie tylko funkcjonalne, ale również głęboko znaczące. Przygotujcie się na unikalne perspektywy i wskazówki dotyczące aktualizacji waszej kolekcji osobistych niezbędników. Pozwólcie, że zabiorę was w podróż po mojej kolekcji ukochanych przedmiotów. Rozpoczniemy od mojej duma i radości, nieskazitelnego Mustanga Fastback z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Ach, wspomnienie samochodu budzi surową esencję amerykańskich klasycznych aut, jego historię, estetykę, zapach i mechaniczną kunsztowność. Oczywiście, jazda nim jest jak podróż w czasie do złotej ery. Jednak przypomina nam autentyczność i osobisty gust ponad popularnymi trendami. To zdecydowanie więcej niż tylko środek transportu, to dowód na to, że warto podążać własną ścieżką. Przejdźmy teraz do czegoś, co było częścią mojej ewolucji, kurtki skórzane na miarę. Jest ta, którą dostałem zrobioną na miarę w Wietnamie, upamiętniającą przebicie się do stu tysięcy subskrybentów. Jest to nie tylko oznaczenie pasji i ciężkiej pracy, ale także unikalne, tak jak drogę, którą dla siebie wyznaczamy. A kurtka skórzana Saint Laurent? Ta była znakiem milowym osiągnięcia miliona subskrybentów. To więcej niż tylko ubranie, to symbol wytrwałości i zaangażowania w marzenie. Jej posiadanie to noszenie kawałka mojej drogi. A kto może zapomnieć o książkach? Wiedza to potęga, a książki są środkiem dostępu do niej. Zawsze mam książkę w ręku, gotową do przyswojenia i przekształcenia teorii w praktyki, które zmieniają życie. Obecnie zanurzyłem się w psychocybernetyce autorstwa Maxwella Maltza, kopalni skarbów, z którego wiele współczesnych filozofii samopomocy czerpie. Ponadto nie mogę wystarczająco podkreślić mocy prowadzenia dziennika. Jest on tak samo ważny jak książki, kontrastuje wpływ z samorefleksją. To miejsce, gdzie twoje myśli, wyzwania i rozwój łączą się. Nawet zaprojektowałem spersonalizowany dziennik dla moich klientów coaches, podkreślając jego znaczenie w osobistym rozwoju. Przechodząc do dziedziny dźwięku, porozmawiajmy o słuchawkach dousznych Ultimate Ears. Dostosowane do kształtu Twojego ucha, zanurzają Cię w dźwięku i są symbolem moich ukochanych wspomnień ze sceny, spełnienia marzeń dzięki nieustępliwej pasji i wytrwałości. Głębiej zagłębiając się w muzykę, dzielę się moimi ulubionymi zespołami Bring Me The Horizon, Bad Omens i Nothing, Nowhere, które wzruszają moje emocje na mojej playliście na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, z niezdobytą wstydem dla mojej guilty pleasure, The Chainsmokers. Sen, kluczowy element zdrowia, wymaga jakościowej maski na oczy do snu. Jest to prosty narzędzie o głębokim wpływie, optymalizujące Twój sen i praktyki medytacyjne.
To było niezbędne w nocne pożądanie tego wyspanego ciała i umysłu. Pierścień Aurora, gadżet nasycony technologią zdrowia, oferuje precyzyjne metryki dotyczące snu i aktywności. Zapomnij o domysłach, poprzez gamifikację zdrowia zachęca do stałej poprawy, jest to niezbędne dla każdej osoby dbającej o zdrowie. Teraz, nie zapominajmy o narzędziu, które jest podstawą mojego biznesu, w pełni wyposażony MacBook M jeden. To miejsce, gdzie kreatywność spotyka produktywność, centrum tworzenia treści i komunikacji. Jest to niezbędne w dzisiejszej epoce cyfrowej. Wreszcie, moje entuzjazm dla natury znajduje odbicie w automacie dla kolibra w moim ogrodzie. Symbolizuje cierpliwość i połączenie z dziką przyrodą, prostą radość, która dodaje kolorytu codziennemu życiu. Panowie, zanim odejdziecie, jeśli znaleźliście wartość w tej rozmowie i chcecie wesprzeć kanał, rozważcie zostawienie napiwku, zgodnie z uzyskanymi wskazówkami, link w opisie. Gdy zastanawiasz się nad tą różnorodnością niezbędnych przedmiotów, muszę zapytać, jakie przedmioty w Twoim życiu podnoszą Wasze codzienne doświadczenia? Dla tych, którzy chcą podążyć tym samym tropem, wystarczy subskrybować, polubić i włączyć powiadomienia. To może być czynnik, który doprowadzi do osiągnięcia nowych wysokości w osobistym sukcesie. Pamiętaj, aby żyć bez usprawiedliwień, przyjmować swoją podróż i korzystać z niezbędnych przedmiotów, które uczynią Cię najlepszą wersję samego siebie. Dziękuję, że jesteś częścią tej społeczności. Do zobaczenia następnym razem, drodzy przyjaciele. Witajcie w warsztatach, które ujawnią plan na zgromadzenie bogactwa i zapewnienie życia w dostatku. Jestem Max Sterling i dzisiaj przedstawię Wam główne wnioski z tekstu, który nie zna litości i nie daje pocieszenia. To wszystko o brutalnej, niepogrążonej prawdziwości finansowego sukcesu. W dzisiejszej analizie zagłębimy się w istotę manifestu M J DeMarco, w którym zdobycie fortuny szybko nie tylko jest możliwe, ale jest rzeczywistością dla tych, którzy odważą się obrać mniej uczęszczaną ścieżkę. DeMarco odrzuca konwencjonalną mądrość o oszczędzaniu dla odległej emerytury i ujawnia porażającą rzeczywistość, że bogactwa można naprawdę szybko zgromadzić poprzez mądre, odważne posunięcia, a nie łatwe skróty. Pamiętaj, że szybkość niekoniecznie oznacza brak wysiłku. Jednego. Odrzuć konwencjonalne mądrości, nie ufaj stereotypom i szablonom finansowego sukcesu. Szukaj własnej ścieżki i buduj swoją unikalną strategię. Drugi. Bądź odważny, przyjmij ryzyko i nie bój się podejmować nowych wyzwań. Bez odwagi nie można osiągnąć nic wielkiego. Trzeci. Zidentyfikuj potrzeby rynku, analizuj trendy i popyt na danym rynku. Znajdź lukę, w której możesz zaspokoić potrzeby klientów. Pamiętaj, że lepiej dostarczać rozwiązania, które są już poszukiwane, niż wymyślać coś zupełnie nowego.
Czwarty. Wykorzystaj barierę wejścia na rynek, znajdź lukę, która jest trudno dostępna dla konkurencji. Im wyższa bariera wejścia, tym mniejsza konkurencja. To daje Ci większą szansę na sukces. Piąty. Kontroluj swoje działania, nie polegaj na zewnętrznych platformach czy algorytmach. Buduj swoje własne dominium, na którym masz pełną kontrolę. Posiadanie listy mailingowej czy własnej strony internetowej to przykłady kontrolowania swojego biznesu. Szósty. Zarządzaj swoim czasem, zamiast być zależnym od pracy na godziny, stwórz biznes, który działa niezależnie od ciebie. Dąż do tego, aby biznes służył tobie, a nie ty biznesowi. Ułóż strategię, która pozwoli ci kontrolować czas, który poświęcasz na pracę. Siódmy. Inwestuj w edukację. Uczyć się warto nie tylko do dnia ukończenia formalnej edukacji. Inwestycja w własny rozwój przyspiesza postęp w kierunku sukcesu. Czytaj, słuchaj podcastów, ucz się od tych, którzy osiągnęli już to, o czym marzysz. Ósmy. Podejmuj świadome decyzje. Każda decyzja, nawet ta najmniejsza, wpływa na naszą drogę do sukcesu. Spójrz na swoje cele i wartości i podejmuj decyzje zgodnie z nimi. Dziewiąty. Buduj swoje systemy, utwórz własne systemy, które będą Cię wspierać w osiąganiu sukcesu. To nie tylko ułatwia pracę, ale daje Ci możliwość skalowania biznesu i osiągnięcia większego zasięgu. Dziesiąty. Upewnij się o stabilności, zanim poświęcisz całą swoją energię na rozwijanie własnego biznesu, upewnij się, że masz stabilność finansową. Twój wolnobieżny etat może służyć jako stabilna podstawa dla szybkiej ścieżki do sukcesu. Jedenasty. Zaplanuj swoje działania, zanim podejmiesz działania, miej plan i strategię. Znajdź najlepszą drogę do osiągnięcia swoich celów i działać zgodnie z nią. Dwunasty. Nie zapomnij o samorozwoju, oprócz inwestowania w biznes, pamiętaj również o rozwoju siebie jako osoby. Pracuj nad swoimi umiejętnościami, rozwijaj swoją inteligencję emocjonalną i duchową. Trzynasty. Bądź wytrwały, sukces nie przychodzi od razu. Bądź gotowy na to, że przeszkody pojawią się na twojej drodze, ale nie rezygnuj. Wytrwałość i determinacja są kluczowe w osiąganiu celów. Czternasty. Skoncentruj się na wartości, buduj biznes i twórz produkty, które przynoszą wartość innym ludziom. Skup się na pomaganiu innym i spełnianiu ich potrzeb, a sukces przyjdzie naturalnie. Piętnasty. Wykorzystuj technologię, korzystaj z dostępnych narzędzi i technologii, które mogą ułatwić Twój biznes. Automatyzuj procesy, używaj mediów społecznościowych do dotarcia do nowych klientów. Pamiętajcie, że tak jak w przypadku piramidy, sukces nie osiągniemy poprzez ciężką i monotonną pracę, ale dzięki tworzeniu własnych systemów i wykorzystywaniu odpowiednich narzędzi. Dążmy do kontroli nad naszymi finansami i budujmy drogę do bogactwa na własnych warunkach.